Witam, z tej strony Antek. Dzisiaj mamy 29 marca, jestem w Wielkopolsce. Tak wygląda stan wegetacji, odmiana Wanda czereśnia w Wielkopolsce. Ja dzisiaj działam z nawozem. Pierwszą dawkę dopiero sieję, bo wcześniej miałem okazji. Znaczy miałem okazję, ale się wstrzymywałem. I ja tu daję saletrę wapniową. No aż tak dużo azotu nie ma, ale bardzo łatwo się rozpuszcza, szybko. Praktycznie od samej wilgoci w nocy od rosy. Tu nawet na opryskiwaczu już widać, że normalnie aż wilgoć jest na zewnątrz. I dawka 150 kg na hektar. No a drugą dawkę dam po kwitnieniu. Zobaczę, jak one zawiążą, czy nie zawiążą. Bo tu akurat jestem przy śliwce. To jest lapotika, którą tak zawsze chwaliłem. A w tym roku nie wiem, co się stało, że ona tu po prostu poprzemarzała zimą. U mnie tu, pamiętam, raz jechałem samochodem przed 24, to na drodze przy sadzie to było minus 19 stopni, a do rana to nawet nie wiem, nie sprawdzałem w sadzie. Ja mam tu też wzniesienia, dosyć ten sad mam raczej na wzniesieniu, na górce, no ale mimo to ta lapotika przemarzła. Co ciekawe, tam w dołku mam amersy prezydenty, też są tam pojedyncze lapotiki, bo z początku ten amers mi bardzo słabo owocował i gdzie mi wyleciał amers, to wszędzie wsadzałem lapotikę. No i wiadomo, tam jest dołek, to też mi poprzemarzały te lapotiki, bo u mnie w ogóle na tej działce, co ja tu mam, to jest chyba najwyższa różnica między najniższym a najwyższym punktem, to chyba z 9 metrów. Tego tak nie widać, ale są te wzniesienia. No ale wracając do meritum, tam w dole mi te właśnie też poprzemarzały, no wiadomo, to niby jest najzimniej. Ale tam są amersy, prezydenty i one nie przemarzły, tam normalnie pączki są. No a ta lapotika tak przeze mnie chwalona, no niestety w tym roku chyba odpocznie. W ogóle nie chciałem tu azotu siać, no ale zobaczymy, bo czasami się kiepsko zapowiada, a później jest normalnie, no najwyżej drugiej dawki tu nie dam. I tak jak tam widać, w tym dołku jest dużo trzcinowisk, więc ja mam tam wylęgarnię mszycy. Tu jest zawsze nalot bardzo wcześnie już szybko. Także wczoraj już pierwszy zabieg robiłem na mszycę w śliwkach, bo po kwitnieniu u mnie to już jest za późno, już te liście są zdeformowane. No i też wczoraj poprawiałem wrażliwe odmiany czereśni miedziane, bo raz dałem zwykłą miedź jako nawóz, tą 700, a wczoraj dałem normalny ten miedzian w proszku, sobie rozpuściłem i to zastosowałem. O, tu widać, jak już się wszystko normalnie rozpuszcza. Także tak sobie tu działam w Wielkopolsce. Pozdrawiam.